Partnerzy odcinka: evston, Lider, Wize, Elocity, Platinet, Boksy na haku. Cześć, witam. Dzisiaj zapraszam na podsumowanie marca. Podsumowanie fotowoltaiki. Sprawdzimy też, ile pompa ciepła zużyła, ile zużyliśmy gazu, jak to wszystko wyglądało i pytanie tego odcinka, czy już jesteśmy zeroemisyjni. Zeroemisyjni w sensie ogrzewania i samochodów. Sprawdzimy, ile prądu udało się wyprodukować w marcu, a ile zużyliśmy. Do tego pytanie i prośba do Was, dajcie znać, jak Wasze instalacje produkowały w marcu. Jaki był najlepszy wynik z danego dnia, ile średnio mieliście kilowatogodzin z kilowatopika za marzec. Jak zawsze dziękuję i zapraszam pod Excela. Jak to wyglądało w marcu? Huawei nam zarejestrował falownik 640 kWh energii, natomiast licznik Taurona po zbilansowaniu 270 i 111, co daje nam autokonsumpcję na poziomie 259 kWh. Także już troszkę poniżej 50% udaje się zużyć na bieżąco. Produkcja 64 kWh z kilowatopika. Zużycie gazu to jest 39 m3 na podgrzanie wody użytkowej, co się przekłada na 428 kWh. Tak to wygląda w przypadku wody użytkowej, natomiast ogrzewanie domu w marcu, zużycie przez pompę ciepła to 343 kWh. I teraz tak, szacowane zyski na starych zasadach to zysk na autokonsumpcji na 233 zł szacuję, zysk na tym, co wysłaliśmy do sieci 227 zł, suma to jest jakieś 460 zł. Z ciekawostek, średnia temperatura wewnętrzna w domu to mieliśmy niecałe 23 stopnie w marcu, a średnia temperatura zewnętrzna z czujników to jest 13,3. Także marzec dużo cieplejszy. No i też dużo lepsza produkcja, bo już mamy 640 kWh. Porównajmy to jeszcze z marcem w tamtym roku. W tamtym roku było 659, więc marzec idzie generalnie łeb w łeb. Bardzo podobne te wyniki tutaj są jak w tamtym roku. Dajcie znać, jak to było u Was, bo ciekawy jestem, czy te marce tylko u mnie tak się pokrywają, czy w innych częściach kraju wychodzi na to samo. Ja generalnie z instalacji pod tytułem fotowoltaika jestem bardzo zadowolony, a jeszcze bardziej jestem zadowolony z instalacji pod tytułem pompy ciepła, no bo ta pompa ciepła faktycznie zużywa nieduże ilości energii, 343 kWh. Najbardziej co mnie cieszy, że fotowoltaika więcej produkuje prądu niż zużywa pompa ciepła i starcza nam to jeszcze na częściowo podładowanie samochodów elektrycznych. Tak czy siak, nie ma co się bać tych nowych technologii, one są naprawdę w porządku, to wszystko może działać, a na dzień dzisiejszy ta technologia tak potaniała, że da się dzisiaj pompę zainstalować za parę, jak nie paręnaście tysięcy i fotowoltaikę tak samo i to pokaźnych rozmiarów. Oczywiście nie mówię tu o jakichś markowych, drogich produktach, tylko raczej jeśli ktoś to będzie robił sam, a że są takie możliwości, to tutaj już przekonaliście się pewnie na kanale, choćby w ostatnim teście BMW iX1, gdzie Właściciel właśnie sam sobie zrobił taką fotowoltaikę. No, w jego przypadku to akurat off-gridową. Będzie też kolejny test na kanale, gdzie kolejny właściciel ma off-grida. Także są możliwości nawet na nowych zasadach, tylko myślę, że na nowych zasadach to albo off-grid, albo jakoś bardzo zmyślne systemy zarządzania energią. My generalnie ratujemy się w ten sposób, że używamy Watt Pilota i ładujemy auta wtedy, gdy słońce świeci i stąd mamy sporą autokonsumpcję. No i często też tak robię, że podgrzewam dom tylko w dzień, a jak w nocy i tak śpimy, to wyłączam na noc po prostu pompę ciepła. Także kombinuję jak mogę, żeby rachunki płacić jak najmniejsze. Ostatnio dostaliśmy rachunek za cały rok i to było w okolicach 1000 zł, a przypomnę, dwa auta elektryczne, pompa ciepła, no i ogólnie potrzeby bytowe. Także da się żyć tanio, aczkolwiek trzeba zainwestować. No i cóż, kończę ten mój przedługi wywod. Jak zawsze ślicznie dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć.